Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Jest godzina 12:45. My wychodzimy z mamą na zakupy. Jesteśmy... Ejejku, uważaj.
Dzień dobry.
Jesteśmy już gotowe. Nie zdążyłam zjeść śniadania, więc biorę sobie je na wynos do auta. No i jedziemy na zakupy, bo jest jeszcze dużo, dużo, dużo rzeczy do kupienia na imprezę zaręczynową, która jest już jutro.
A my jesteśmy totalnie w niedoczasie. Totalnie.
Jak zawsze.
Ja nie wiem, jak my to ogarniemy.
Byłyśmy już w hurtowni tkanin, byłyśmy już w Teddy, w Action i teraz jedziemy do Auchan. Załatwiliśmy też od naszych znajomych sztalugę. Będzie nam bardzo, bardzo potrzebna na jutro, bo chcemy dać tablicę, na której będzie pewien ważny napis, ale tutaj jeszcze niczego nie zdradzam. Taka tylko mała zajaweczka. No i kupiliśmy materiały na ściankę, właśnie na tą sztalugę, żeby to ładnie przykryć.
I w ogóle w ogóle ja ci wejdę w słowo, ale chciałam powiedzieć, że napotkałyśmy bardzo miłe sprzedawczynie, które pomogły nam zrealizować nasz koncept.
No. Naszą wizję, tak, zdecydowanie.
<laughs> Naszą wizję. Tak, były bardzo otwarte na nasze sugestie, propozycje, kręcenie nosem, więc ten namiot, ścianka i w ogóle będą stoły, będą wyglądały naprawdę według nas cudnie.
Tak i właśnie były bardzo miłe, bardzo pomocne i nawet się zaśmiałam, że... Gdzie idziesz? A. I nawet się zaśmiałam, że pomogły nam zorganizować imprezę, <laughs> bo bez nich pewnie by nam to tak nie wyszło, albo byśmy przepłaciły, a tak no udało nam się to wszystko zrobić tak idealnie, no. I co prawda na materiały poszły 3 stówki, ale tych materiałów jest naprawdę sporo i później będziemy mogły je wykorzystać jeszcze raz, ale to przy innej okazji. No, za niedługo się dowiecie jakiej. Zobaczcie, wróciliśmy z transportu stołów i ław i zastaliśmy piękny namiot. Już wszystko stoi. Jutro od rana będziemy dekorować. No, powiem wam, że odwalamy niezłą imprezę moim zdaniem. Będzie grubo, co?
Dzień dobry.
Dzień dobry widzowie. Wita się z wami mój narzeczony.
Dzień dobry.
<laughs> Jakby ktoś jeszcze nie wiedział.
Witam, witam.
<laughs> No, dzieje się, dzieje się. Teddy, co to będzie za impreza jutro? Co to będzie za impreza jutro, co? <laughs> Pewnie już to wiecie, że przyjeżdża do nas rodzina z Irlandii. Moi ukochani kuzyni, ciocia i wujek. I kupiliśmy specjalnie na ich przyjazd 3 pojedyncze materace dla każdego z chłopaków.
No i każdy ma na dzisiaj jakieś zadanie. Mama już robi bogracz w kuchni i ciasto. Kevin montuje, tata jeszcze coś tam ogarnia. Mi przypadło pompowanie materacu. O. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żebym to zrobiła. Ale dobra. To działa? Działa. Okej. Damy radę. Nie wiem, ile mi tak to zatrwa. Mam 3 materace do pompowania. Pewnie zaraz zaczną boleć mnie nogi, ale czego się nie robi dla ukochanej rodziny, nie? Słuchajcie, będziemy też robić za niedługo test oświetlenia, bo tutaj panowie, którzy montowali nam dzisiaj namiot, podłączyli takie lampki do środka. No więc będziemy robić zaraz z tatą test oświetlenia. Zobaczymy, jak jasno jest w nocy. No i za namiot zapłaciliśmy chyba 500 zł, o ile się nie mylę. Właśnie z rozłożeniem i ze złożeniem, więc to jest serio super cena, tym bardziej, że jest to namiot 5 na 8, czyli całkiem spory. W sumie mamy 3 stoły i 6 ław i to dostaliśmy, wypożyczyliśmy w zasadzie, ale za darmo od taty naszej znajomej, więc bardzo, bardzo miło. No i tutaj są kolejne dwa stoły, na których już będzie jedzonko i napoje. Jest też sztaluga, ale tym na razie się nie przejmujemy. No teraz jest pięknie oświetlony, ale to już wiemy. I teraz pytanie, co z namiotem? Damy radę, tato? No i chwila prawdy, słuchajcie. Uda się, czy się nie uda? O, to jest pytanie. Działa! Ale jest pięknie oświetlony. Prawie jak w dzień. <laughs> Super. To będzie serio przepiękna impreza. Namiot stoi, a w kuchni się dzieje. Właśnie robi się bogracz. Zaraz będą się robiły marsiki. Bardzo dużo już zrobiliśmy, ale nadal dużo przed nami. Od półtora godziny siedzę w garażu i dmucham balony. No jest ich już całkiem, całkiem sporo, serio. Moja mama to jest po prostu mistrzyni. Serio. Hapsnę ci jedno, bo jestem głodna.
Ja też, ja też.
Też tak podjadasz?
Nie, dopiero pierwszą mi oliwkę zjadłam.
O. <laughs>
Naprawdę. Jestem głodna ogromnie, bardzo.
A ja miałam mieć przed chwilą egzamin, ale o mnie chyba wykładowczyni zapomniała, bo napisała mi maila i się nie odzywa.
No właśnie, co z tym egzaminem?
Więc nie wiem, co z tym egzaminem, zobaczymy. No, ale też poprosiłam moje koleżanki, Wiktorię i Tosię, żeby przyjechały szybciej, żeby nam pomogły. I całej rodzinie wysłałam SMS-a, że potrzebujemy 30 minut więcej, więc będą nie na 17, tylko na 17:30. Chłopacy też działają w ogrodzie.
Tutaj wszystko, tak pokazałam wczoraj, nawet pokazałam też, jak świecił, tutaj chłopacy wszystko ogarniają.
Pokazałaś wczoraj już namiot?
Naprawdę wszyscy są zaangażowani w 100%, dużo w ogóle jest osób zaangażowanych w to przygotowywanie tej imprezy. No, ale jest fajna atmosfera i myślę sobie, że będzie z tego naprawdę impreza wszechczasów.
O!
Słuchajcie, przyjechała do nas już rodzinka z Irlandii. Na początku byliśmy trochę zestresowani, bo wiecie, no przyjechali przed imprezą, a teraz okazuje się, że uratowali nam imprezę, bo miałyśmy przygotowaną z Wiktorią tutaj ściankę i tu miał być materiał i miały być do tego przywieszone balony, ale zobaczcie, jak ta rama z tła fotograficznego się wygięła. Tak mocno wieje, że nie było szansy, żeby tutaj zrobić ściankę. I wujek wpadł na pomysł, żeby materiał, który mamy, dać na obicie z basenu. Boże, ale cudownie, że tata to zrobił i że wujek przyjechał i że to wpadł. I dzięki temu mamy po prostu ściankę. Będą jeszcze boki. Jezu, cudownie. Uratowali nam imprezę. Myślałam, że nie będzie ścianki, a jest nam bardzo potrzebna. Dowiecie się później dlaczego. Jest 16:51, na 17 mieli być goście, ale do wszystkich już napisaliśmy, że się nie wyrobimy i że mają przyjść później, najwcześniej, żeby to była jednak ta 17:30 i wszyscy raczej jednogłośnie przyznali, że im to też jest na rękę i będą jakby nie było później, więc bardzo, bardzo, bardzo nas to cieszy. No, wiecie, nie jest to jakaś tam... Nie jest to wesele, więc na spokojnie możemy mieć obsługę i możemy jeszcze coś przy gościach robić, ale i tak chcielibyśmy, wiecie, żeby jak najbardziej czuli się ugoszczeni, bo... Dobra, tablica jest już gotowa, wy jeszcze nie wiecie, co tam jest napisane, ale dla nas coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego. No, przeszła samą siebie. Boże, jak to pięknie wygląda. Jakby jakiś profesjonalny catering, serio. Dobra, to po pierwsze bardzo wam dziękujemy za to, że przyszliście tutaj dla nas dzisiaj i że jesteśmy tu wszyscy razem. Mimo tego, że była trochę obsuwa, mam nadzieję, że bawicie się dobrze.
I będziemy się dalej bawić dobrze.
Tak, i oczywiście opijemy dzisiaj nasze zaręczyny, bo on zapytał, a ja powiedziałam tak. Ale to nie wszystko, bo na tym się nie kończy. Mamy dla was małą niespodziankę. Chcielibyśmy coś jeszcze ogłosić.
I gdzie widzimy się za rok?
Także będzie ślub.
Także bawimy się na ślubie.
They were in high school when they met.
Teraz już prawie możemy mówić na siebie zięciu teściowa, bo zawsze nasi widzowie mieli do nas pretensje o to, że...
Za rok już oficjalnie, ale teraz już potwierdzone.
Ale teraz już prawie możemy.
Na dzisiaj mamy też torcik, bo mama Ani, mama od dziewczyny, która ma dziecko, jestem jego chrzestną, skomplikowane wiem, ale moja przepsuła. Zrobiła nam torcik z okazji naszych zaręczyn i wspólnej przyszłości. To taki prezencik na dzisiaj, więc mega fajnie, bo tort jest pistacjowo-malinowy, czyli będzie mega dobry.
Nie no, klasa światowa.
Przepiękny jest!
A wiesz, że musisz go pokroić?
Tak, wiem, ale chciałam go jeszcze...
Ale nie zrzucisz go?
O, możesz zrobić mi z nim zdjęcie?
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna.
3:02, jest już po imprezie, wszyscy pojechali do domu, ci co mieli zostać, zostali, też już poszli spać. Ja nie wiem nawet, czy pokazałam wam swoją dzisiejszą kreację, ale tak się prezentuje. Guzieczek był <laughs> cały wieczór zapięty, bo tyle tańczyłam, że bałam się, że po prostu mi biust wyskoczy. No i co jest najlepsze, tańczyliśmy. Słuchajcie, na boso. Zobaczcie, jakie ja mam brudne stopy. <laughs> Nie wiem, jak to domyję, ale wszystkich nas bardzo mocno poniosło, no i tańczyliśmy właśnie na ziemi, po prostu, wiecie, no na trawce. I no, wyglądamy w ten sposób wszyscy jak jeden mąż. Ogólnie imprezka była bardzo udana, ale myślę, że więcej powiem wam jutro. A jak już będę mogła nagrywać z Kevinem i z rodzicami, a nie tak, wiecie, sama. Ale chciałam wam się zameldować po prostu po imprezie i powiedzieć, że wszystko się udało i jest super. No. Została u nas rodzinka z Irlandii na kilka dni i dzisiaj właśnie idziemy na wyciąg na Czantorię.
No i jesteśmy już w górach, akurat na górę, na szczyt, na Czantorię. Przemieszczamy się kolejką, ponieważ nie jesteśmy w stanie na ten szczyt zajść na własnych nogach. No cóż, po imprezie nogi jeszcze mnie bolą. A ciebie bolą? Nie, bo ty nie tańczyłeś.
Nie, nie wolno.
Ja tylko tańczyłam.
Przecież też tańczyłem.
No nie, no faktycznie troszkę tańczyłeś, tak. Troszkę tańczyłeś, ja też tańczyłam, więc nogi mają prawo nas boleć. I teraz chciałam wam pokazać Paulinę, bo Paulina jest kuzynami i ona w ogóle nie myśli o tym, żeby vloga nagrywać. Proszę bardzo, Paulina z Kevinem, Samuelem i Kacprem jest tam. A za nami ciocia i wujek i mały Fabian. Ja nie wiem, czy ich widać, czy nie. Słońce mnie oświetla.
Jedziemy na Czantorię, mamy ze sobą Tedika i chłopaków. Wyrośli już nam, co nie? Przystojniaki.
Kawałek wjechaliśmy kolejką, a teraz trzeba nóżkami na górę. Ale powiem wam, jest ciężko. Paula, co powiesz?
Daję radę.
Dajesz radę? To matka gorzej. <laughs> Historia naszego wypadu w góry. Wjechaliśmy kolejką, coś tam sobie pochillowaliśmy na kocyku, zjedliśmy co mieliśmy. No i w dół już szliśmy na swoich nogach. Powiem wam, było ciężko. Było ciężko, łatwo nie było.
Ale daliśmy radę. To było bardzo strome w ogóle zejście.
Daliśmy radę, jesteśmy na dole. Uff.
Ja cały czas i tak, mimo tego twierdzę, że wolę schodzić niż wchodzić. Już ustaliłyśmy, że mam po prostu te mięśnie udowe chyba <laughs> silniejsze, nie wiem. W każdym razie naprawdę, kondycyjnie iść pod górę gorzej te pół godziny, bo z wyciągu jeszcze szliśmy na Czantorię, to pół godziny sobie zrobiliśmy spacerku w górę. To miałam już kilka razy, wiecie, zadychę, nie? Ale schodzić super. No i daliśmy radę, daliśmy radę.
Ała. <laughs>
Objechałam kilka razy. Mam, może już nie widać, ale miałam takie poharatane ręce. No ale daliśmy radę, jestem zadowolona.
O, tragedia.
Jestem spocona w różnych śmiesznych miejscach. <laughs> Ale było fajnie.
Ale polecamy. Taki wypad z rodzinką jest naprawdę zarąbisty.
Rodzinnie przede wszystkim bardzo fajnie.
A gdzie oni wszyscy?
Nie czekają na nas, poszli jeść.
Nie czekają na nas, popatrz.
<laughs> Poszli jeść.
My na nich czekaliśmy.
Kiedy?
No jak schodzili w wolniejszym tempie.
O, no to...
Gdzie oni wszyscy są? Idą tam daleko. Tam daleko są wszyscy, o. Idą. Tam daleko, gdzieś tam na pamiątki zaglądają. Są, ale nie zwracają na mnie uwagi w ogóle. Ale piękne hortensje. Zobaczcie, jaki cudowny krzak niebieskich kwiatków. Proszę bardzo, ale zarąbiste.
Przyszliśmy na obiadek do Dwór Skibówki i mamy takie ogromne porcje pysznego jedzonka.
Ja jestem, kochani, tutaj pierwszy raz i muszę powiedzieć, że nie wiem jeszcze, jak smakuje to danie, ale porcja jest przeogromna, więc jeżeli będziecie tutaj w okolicy, no to chyba was zachęcam do wstąpienia tutaj.
Tym bardziej, że jemy z takim widoczkiem. Jest serio bardzo ładnie, lubię tutaj z Kevinem wracać. Myślę, że widzieliście już to miejsce na vlogach poprzednich.
Smaczne, już spróbowałam, smaczne.
Taka rekomendacja.
Teraz jesteśmy już w samochodzie, ale jeszcze przed chwileczką byliśmy w domu i powiem wam, że było tak jak w słynnym filmie Kevin sam w domu. 9 osób w domu, wszyscy się szykują do Energylandii, wiecie, po śniadaniu porządek. Każdy chce do łazienki jeszcze zrobić sobie szybki prysznic, ponieważ ciepło jest dzisiaj ogromnie. I w pewnym momencie, okropnie, tak, i w pewnym momencie pomyślałam, że dosłownie u nas w domu jest taki harmider <laughs> jak W filmie Kevin sam w domu.
Okropnie! Wolna łazienka nie, kąpie się Paulina. Paulina, pospiesz się.
Kto prasuje?
Paulina krzyczy, Paulina, ja będę zaraz.
Dobra, zamykaj. Zamykać, zamykać.
Nagle wchodzi do łazienki Kacper. Kacper mówi, ja będę na chwilę. Nagle ktoś mówi, dobra, to jest jeszcze wolno na dole, idę na dół po prostu. I wszyscy się ze sobą tylko komunikują, kto gdzie jest i że mamy wyjść szybciej.
Tragedia. A spieszyliśmy się bardzo, bo chcieliśmy wyjechać z domu o 9:00. Niestety jest godzina 9:45. Ale mam nadzieję...
No, ale przy takiej ilości osób to było naprawdę nieuniknione.
I mam nadzieję, że nikt nie zapomniał Kevina.
Wczoraj byliśmy w górach, zdobywaliśmy szczyt Czantorię, a dzisiaj jesteśmy w Energylandii znowu całą ekipą polsko-irlandzką. <laughs> I pierwszy z atrakcji, które daje nam Energylandia, korzysta mały Fabian. I jadą! <laughs> Dzisiaj jest bardzo fajny dzień, bo korzystamy nawet z tych kolejek dla najmłodszych całą rodziną. Wszędzie nas wpuszczają razem. I druga atrakcja w Energylandii to taki widokowy samolocik. Fabian, popatrz się tutaj, jak się bawisz? Dobrze.
Dobrze!
<laughs> Tam już nasza ekipa czeka.
Już kończą przejażdżkę?
My powoli do nich dołączamy i też, no, kończymy. <laughs>
Nie, no nie widziałam tutaj takich grzybków, takich brokułów, byka takiego złego nie widziałam, nigdy go nie widziałam, a już kilka razy tutaj byłam, proszę bardzo.
No tak całą ekipą do Energylandii, nawet z tymi małymi fajnie się wybrać.
Tak moje dziewczyny wyglądają po wyjściu z tej świetnej zabawy. Ja nie wiem, co to było.
Ale to była mocna walka! Niesamowite.
I nasz chyba ostatni punkt programu w Energylandii to Hyperion. I tutaj poszła połowa naszej grupy i tak przeleciało już kilka wagoników, a naszych nie widzieliśmy. No i nie wiemy, gdzie są, czy jeszcze czekają, bo kolejka była 10-minutowa, więc już dawno powinni być, a my ich w tych wagonikach nie widzieliśmy. I tak czekamy, czekamy, bo nie wiemy, co się z nimi dzieje.
Nagrywam wszystkie wagony.
Wszystkie jak leci.
Musisz coś powiedzieć.
Jak było na tym Hyperionie, chłopaki?
Ja mam powiedzieć, jak było.
No powiedz!
Czekaj.
Masakrycznie było.
Poszedłbyś drugi raz?
Poszedłbym drugi raz.
<laughs> No to idźcie! No to idźcie!
Drugi raz. Kolejki są za długie.
Już zamykają za chwileczkę.
Ale fajnie.
Fajnie, ja jeszcze pójdę, nie?
Samuel?
Poszedłbyś, nie?
Samuela następnym razem z brzegu puścimy.
A teraz kolejką, lokomotywą, czy co to jest, ciuchcią na kółkach, jedziemy na parking, bo zaparkowaliśmy daleko, daleko. I proszę, jaka piękna tęcza nad Energylandią. Proszę bardzo, takie widoki. Co, ekipa, podobało się?
Fantastycznie.
Tak! Następnym razem, jak przylecicie do Polski, to znowu do Energylandii pójdziemy?
Chcecie jeszcze? Pewnie. Jak przylecimy, pewnie.
To na nockę.
Jak wy przylecicie, jak oni przylecą.
Wszyscy jak przylecimy.
Wróciliśmy już z Energylandii, idziemy właśnie do Kłosa, a rodzice do Biedronki po nasze ulubione ziemniaczanki na grilla. A my idziemy właśnie do Kłosa, dlatego że Samuś ma dzisiaj 20 urodziny. I najpierw daliśmy mu mały prezencik w domu, potem byliśmy w Energylandii, fajnie spędziliśmy czas, a teraz idziemy po tort, żeby, wiecie, tak podkreślić ten dzień, że to jest jednak coś wyjątkowego. Zobaczymy, czy o tej godzinie, bo jest już 21, jeszcze cokolwiek takiego będzie. Może być ciężko, ale coś wykombinujemy. Mamy to, udało się! Misja zakończona sukcesem.
Potem lesie, gdzie skręcisz, tam skręcisz.
No!
Luna!
Gadają o nim.
Samuś! 100 lat! <laughs>
Jest czwartek, a my <laughs> dopiero dzisiaj ogarniamy poimprezowy bałagan, a robimy to dopiero po 5 dniach od imprezy. Dlatego, bo nasza rodzinka dopiero dzisiaj, aż dzisiaj, już dzisiaj <laughs> pojechała do domku, więc mamy teraz chwilę czasu na to, żeby wszystko poogarniać.
Niestety dzisiaj
Spędziliśmy cudowny, rodzinny czas, było przesuper na samej imprezie, potem przesuper, gdy razem spędzaliśmy czas, byliśmy w górach, byliśmy w Energylandii, jedliśmy śniadanka, kolację, także było miło i wesoło i rodzinnie i cudownie i fantastycznie i w ogóle super, że Paulina i Kevin wymyślili, że za rok znowu się spotkamy. <laughs>
jakoś łatwiej się dzisiaj żegnało, chociaż i tak jeszcze łzy napływają do oczu, jak się o tym mówi.
Ważne, że było super, że się spotkaliśmy i że było cudownie. A teraz ja nie wiem, kto ogarnia ten bałagan. <laughs>
No jest grubo, powiem wam, jest grubo.
Sprzątaliśmy przed imprezą i teraz znowu trzeba sprzątać. Nie dość, że wiecie, był poimprezowy taki bałagan, no to jeszcze jest ten bałagan, wiecie, po gościach, taki harmider, taki nieporządek, więc to wszystko trzeba ogarnąć, a ja po tym tygodniu po prostu nie mam siły.
No tutaj chyba nie ma osoby, która miałaby siłę, kochana.
No, ale nic, trzeba się wziąć w garść i działać.
Tak. I działać.
I muszę wam powiedzieć, że w ciągu tych kilku dni padły mi ogórki. Zżółkły i nie wiem dlaczego, ponieważ podlewałam, ponieważ deszcz padał, więc sucho na pewno nie było, ale ja myślę, że to jakiś robal wkroczył do akcji i jest słabo. Ale ogórki smakowały. Ogórki były przepyszne i wszyscy się zachwycali.
Wszyscy.
Tyle dobrze.
Meldujemy się po imprezie, jeszcze jako narzeczeństwo, ale już też jako przyszłe małżeństwo, przyszły mąż i przyszła żona. Jak Ci się podobała impreza?
Bardzo fajnie było. Bawiliśmy się do późna i było bardzo fajnie. I rodzina z znajomymi się też bawiła, więc jesteśmy zadowoleni. Wszyscy pisali po imprezie, że było super, więc się cieszymy, że się udało wszystko i że mimo, że było tak wszystko na ostatni moment, to wszystko się udało.
Tak, i dużo właśnie osób po tej imprezie pisało nam, że ta nasza impreza jest w ich na przykład top 3 najlepszych imprez w życiu, więc w ogóle to jest mega wyróżnienie. Bardzo fajnie się bawiliśmy.
Ciężko będzie pobić wesele.
Tak, no, ta impreza zaręczynowa tak fajnie wyszła, że ciężko będzie nam coś zorganizować na weselu, żeby też było, wiecie, takie zaskoczenie dla znajomych, dla rodziny, dla gości. No a jednak, żeby... Nie, no, myślę, że nam się uda. Myślę, że jesteśmy tak kreatywni i myślę, że lubimy imprezować, więc na pewno będzie fajna impreza, bo jak nie my, to kto?
Że też będzie dobra impreza.
Ale tak podsumowując jeszcze w ogóle samą imprezę, to dużo z Was pytało się, po co ta impreza zaręczynowa. Część z Was się mega dziwiła, że coś takiego robimy, część z Was uważa pewnie nadal, że jest to po prostu jakiś dziwny wymysł, a część mówi, że świetny pomysł. No i chciałam Wam też tak trochę jakby nakreślić, co mną kierowało, żeby taką imprezę zaręczynową zorganizować. Nic innego jak po prostu chęć celebrowania naszego szczęścia. Każdy pretekst dla nas jest dobry do tego, żeby zrobić jakąś imprezę, a te zaręczyny to też nie jest takie byle co, bo jednak jest to deklaracja chęci spędzenia razem życia, więc stwierdziliśmy, że jest to na tyle poważna sprawa i na tyle chcemy się po prostu tym cieszyć i mieć co wspominać, że jest to temat warty podjęcia i chcieliśmy taką imprezę zorganizować. Już w zasadzie myśleliśmy o tym w tym samym dniu, w którym doszło do zaręczyn.
W maju. Zaręczyn.
Tak, jesteśmy parą, która lubi imprezować, lubimy się przede wszystkim cieszyć życiem. I tym, którzy uważają, że to jest tylko wymysł, właśnie radzimy, żebyście zaczęli czerpać od życia, co się da, ile wlezie.
A nie doszukiwać się jakichś tam podtekstów, czy nie wiem czego.
Tak.
No po prostu. Jak się można bawić, to trzeba się bawić i tyle.
Po prostu. Dokładnie. Mamy teraz co wspominać, będzie co opowiadać dzieciom. Pewnie też będziemy chcieli zrobić taką imprezę, żeby też mieli co wspominać.
i tak dalej. No myślę, że jest to coś bardzo, bardzo fajnego i właśnie część z Was pisała mi, że zainspirowałam Was i też będziecie takie imprezy robić. I w tym momencie poczułam się jak prawdziwa influencerka i przede wszystkim trendsetterka, bo takich imprez jeszcze nie było. Tym bardziej z takim plot twistem, bo na tej imprezie zaręczynowej ogłosiliśmy coś bardzo, bardzo ważnego, ale nie planowaliśmy tego. To wyszło bardzo spontanicznie.
Ale to już dowiecie się w kolejnych vlogach, jak to wyszło i w cały etap pewnie i pokażę ci po prostu, jak wszystko wygląda na ten moment i jak wygląda organizacja wesela.
Tak.
Więc chyba tyle.
Tak, także jeszcze odpowiem na ostatnie pytanie, czy będzie na naszym kanale content weselny? Będzie. Szykujcie się już niedługo. Ruszamy z pełną parą. Dobra, i to chyba tyle, co nie?
No chyba tyle. Podsumowaliśmy całe to wydarzenie.
Tak, i myślę, że możemy już kończyć. <laughs> Pa, pa.